Przemysław Talkowski, dzień dobry. Grupowe ubezpieczenie, indywidualne. To nie wystarczy, a tu jak najbardziej.
Te sumy ubezpieczenia będą stanowczo y, o wiele większe i wypłaty będą o wiele większe. Łączy ich ochrona, ale różni suma ubezpieczenia.
Jak mam grupowe ubezpieczenie, no to muszę liczyć na panią kadrową w firmie, a jak wybieram indywidualne, to ta obsługa, rozumiem, będzie bardziej profesjonalna.
Tak, tak. Bardziej.
Kupiliśmy grupowe ubezpieczenie i zmieniliśmy pracę albo zostaliśmy zwolnieni. Dalej nas chroni to ubezpieczenie?
Bardzo dobre pytanie.
Przejdźmy do konkretów. Powiemy o rzeczy najważniejszej, czyli o wypłacie. Dochodzi do wypłaty z ubezpieczenia grupowego.
Jasne, nie mniej niż dziesięć tysięcy.
Porównujemy do grupowego ubezpieczenia ubezpieczenie indywidualne. No dobrze, to bardzo proszę.
Jeżeli taka potrzeba jest.
My oczywiście Państwu pokazujemy tutaj e, falsyfikaty, żeby taka ilość pieniędzy mogła trafić do nas w wyniku ciężkiej choroby albo naszej rodziny, to rozumiem, że absolutnie grupowe nam nie wystarczy, to musi być ubezpieczenie indywidualne. Przemysław Talkowski, dzień dobry. Polacy pokochali podróże, coraz częściej wyjeżdżamy na zagraniczne wojaże, a z podróżami i ubezpieczeniami jest tak, że wybór właściwego, najlepszego rozwiązania zależy od tego, jakie mamy potrzeby i oczekiwania. Mówiąc wprost, czego chcemy. Zapinajcie pasy, bo zabieramy was w naszą ubezpieczeniową podróż, a przewodniczką po świecie ubezpieczeń, po tych nieznanych lądach będzie pani Dorota Werkowska, e, która jest doradcą finansowym. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
E, Dziś na warsztat bierzemy ubezpieczenia grupowe. To jak się trzymamy już tej tematyki podróżniczej, to to będą ubezpieczenia nasze grupowe oraz o, większy kaliber. Ubezpieczenia indywidualne.
Dużo większy.
O co chodzi, słuchajcie, za chwilę wam to wszystko porządnie wytłumaczymy. Ale zanim zapytam panią, jaka jest różnica między ubezpieczeniem grupowym i indywidualnym, to chciałbym zapytać, co je łączy, no bo oba mają w nazwie ubezpieczenie.
Łączy je ochrona. I to jest jakby jedyny taki podpunkt, czyli ochrona.
Ale najważniejszy,
Ale najważniejszy, bo robi ogromną różnicę ubezpieczeń.
ochrona czego tak naprawdę? Wszystkiego?
Ochrona życia i zdrowia. Yy, tylko łączy ich ochrona, ale różni suma ubezpieczenia. I to też jest chyba tutaj najważniejsze, że yy, dwa ubezpieczenia, a dwa całkowite yy, światy.
No różne światy tak naprawdę. I to i o tym powiedzmy.
Oczywiście, że tak.
Dobrze, no to wracamy do naszej torby podręcznej, bym powiedział, podróżnej, czyli ubezpieczenie grupowe. Co możemy o nim powiedzieć? Takie małe, kompleksowe, Nie wszystko tam się zmieści, ale podstawowe rzeczy na pewno.
Ubezpieczenie grupowe uważam, że to jest jedno z ważniejszych ubezpieczeń, które każdy z nas powinien mieć. To jest taka typowa podstawa, e, która zawiera różne świadczenia.
Jak torba podręczna w podróży, ona się zmieścić musi nam pod fotel
Tak jest. I w tych e, świadczeniach także są takie drobne rzeczy.
w samolocie.
Tak jest, w samolocie musi się zmieścić, więc my musimy tam...
Rzeczy, które absolutnie potrzebujemy, czyli ubezpieczenie grupowe to jest co?
Tak jest.
Taka podstawowa rzecz na przykład, złamiemy rękę?
Złamiemy rękę, złamiemy nogę, pójdziemy do szpitala, będziemy mieli operację, umrze nam ktoś bliski, prawda? Urodzimy dziecko, więc taka ogół wszystkich takich świadczeń, które dzisiaj zabezpieczają mnie jako osobę ubezpieczoną od różnych zdarzeń losowych.
Dobrze, ale jak wyruszamy w naszą podróż, niech to też będzie nasza życiowa podróż
Mhm.
i potrzebujemy zdecydowanie więcej. Nasze potrzeby są większe, bo no dobrze, lecimy na dwa tygodnie do Brazylii na przykład, albo do Tunezji.
Mhm.
Polacy bardzo lubią. Grecja, Tunezja, Egipt przecież jeszcze.
No nie spakujemy się.
Ale teraz wracamy do naszej życiowej podróży i chcemy ubezpieczyć naszą na przykład całą rodzinę. To nie wystarczy, a tu jak najbardziej.
Tak. Yy,
Grupowe ubezpieczenie, indywidualne.
sumy całkowicie inne, yy, zakres inny, ale tak jest.
Zakres, pojemność tego ubezpieczenia, patrząc na, porównując te dwie torby czy walizki, tak?
Znaczy nawet bym powiedziała, że to ubezpieczenie zabezpiecza mnie, a to ubezpieczenia, ubezpieczenie zabezpiecza mnie, a jeszcze bardziej moją rodzinę, żeby czuli się bezpiecznie.
Tu, tu spakuję się w podróż życiową sam, a tu mogę spakować tak naprawdę i całą rodzinę.
Mm, zgadza się i to rodzina powinna tutaj y, dbać o to, żebym takie właśnie ubezpieczenie miała, w takiej właśnie walizce.
Jasne, dobrze, to na razie jeszcze czyścimy nasz stół, do tego jeszcze, proszę Państwa, wrócimy. Porozmawiajmy o dostępności. Ubezpieczenie mm, grupowe versus ubezpieczenie indywidualne. Kto może skorzystać z jednego, kto może skorzystać z drugiego?
Y, ubezpieczenie grupowe jest przeznaczone dla pracowników, którzy pracują w danej firmie, dla osób bliskich, czyli na przykład mam, pracuję w danej firmie, mam męża, partnera, on także do tego ubezpieczenia może przystąpić, albo moje pełnoletnie dziecko.
No dobrze, ale grupowe to nie znaczy, że my zawsze musimy w grupie się ubezpieczyć. To nie chodzi o ubezpieczenie grupy, rozumiem, tylko ja pracuję w grupie i to jest ubezpieczenie, które daje mi pracodawca?
Mhm. Tak jest. To właściciel, właściciel właśnie wybiera takie ubezpieczenie firmy.
Firmy, prezes na przykład.
Właści- tak jest. Właściciel firmy wybiera e, danego ubezpieczyciela, e, dany zakres, który pro, proponuje e, właściciel, czy to, to towarzystwo ubezpieczeniowe, ale ten zakres jest taki sam dla każdego pracownika. Czasami się zdarza, że ubezpieczenie grupowe ma takie możliwości dołożenia umów dodatkowych, czyli tak zwanych potocznie mówiąc cegiełek, że każdy może sobie je spersonalizować.
Mhm. Ale jeżeli chodzi o dostępność takiego ubezpieczenia grupowego, ja muszę być zatrudniony w tej firmie.
Mhm. Oczywiście, oczywiście.
Jeżeli jestem fotografikiem, Jestem architektem, być może prawnikiem, który prowadzi jednoosobową kancelarię, projektantem wnętrz. Mam indywidualną działalność gospodarczą, nikt mnie nie zatrudnia, to ja grupowego nie będę miał.
Mhm. Grupowego nie będę miał. Są takie dzisiaj oczywiście ubezpieczenia, tak.
Dlatego muszę wybrać, rozumiem, wtedy indywidualne.
Tak jest. Są oczywiście takie ubezpieczenia na kształt grupowego, ale znowu te sumy ubezpieczenia, tak jak pan powiedział o tych zawodach, na pewno nie będą jemu wystarczające, żeby zabezpieczyć jego potrzeby, prawda?
To do sum za chwilę przejdziemy, bo to jest absolutnie najważniejsza rzecz. Jak Państwo się ubezpieczają, no to wiadomo, te pieniądze są najważniejsze.
Najważniejsze. I wypłaty świadczeń, oczywiście.
Czyli tak, grupowe możemy nabyć takie ubezpieczenie tylko będąc zatrudnionym w jakiejś firmie.
Tak, w jakiejś firmie.
Stąd nazwa grupowe.
Tak.
Jeżeli nie jestem pracownikiem, muszę wybrać indywidualne. To jest ta dostępność.
Tak jest.
A co z obsługą? No rozumiem, że jak pracuję w firmie, to co? To tam firma musi zatrudnić doradcę finansowego albo agenta?
Zdarza się głównie tak, że tym zajmują się panie kadrowe, które wybierają takie ubezpieczenie.
Rozumiem.
I czasami jest tak, że te panie kadrowe nie śledzą jakby rynku, bo towarzystwa ubezpieczeniowe prześcigają się każdego roku w coraz to lepszych świadczeniach, w coraz to nowych zapisach, lepszych ofertach, więc jakby mm, korzystanie z doradcy jest jakby najważniejszą rzeczą, dlatego że my śledzimy rynek i wiemy, co też dla danej branży jest najważniejsze, dlatego że tutaj, no pan wspomniał o, o trzech różnych zawodach, ale każda firma ma inne potrzeby, każda branża ma inne zabezpieczenia.
Lepszych ofertach, rozumiem. Jasne, czyli e, tak naprawdę jak mam grupowe ubezpieczenie, no to muszę liczyć na panią kadrową w firmie, a jak wybieram indywidualne, to ta obsługa, rozumiem, będzie, no użyję tego sformułowania, bardziej profesjonalna, bo będzie to konkretny doradca finansowy czy ekspert od ubezpieczeń.
Tak, tak. Bardziej profesjonalna. I szyjemy wtedy na miarę y, takie ubezpieczenie indywidualne.
Mhm.
Czyli to jest takie szycie na miarę własnego, własnej ochrony.
No dobrze. Ja mam całkiem niezły garnitur, niekoniecznie szyty, nie, nie, ale dopasowany bym powiedział.
Szyty na miarę.
Natomiast jak chcemy o zakresie porozmawiać, to znowu wrócimy do naszych walizek. Dobrze, mamy absolutnie bagaż podręczny, czyli taki, który musi nam się znowu zmieścić pod siedzeniem. Tak. Za chwilę do składek przejdziemy, bo Państwo wiedzą, że jak latają tanimi liniami lotniczymi, to tylko to jest w cenie, za wszystko inne trzeba płacić. E, I to jest zakres ubezpieczenia grupowego.
Tak.
I tak jak pani powiedziała, to to, co możemy wziąć na pokład samolotu, znowu wracając do tej terminologii podróżniczej, no to chyba do stu mililitrów kosmetyki tylko, prawda?
Mhm. <laughs> Oj tak, oj tak.
Porządnego, no to porządny perfum jeszcze weźmiemy, ale już na przykład szampon może być problem.
Może być problem.
Jakieś podstawowe leki, prawda? Tak. To, co na dwa dni lecąc do Londynu czy do Barcelony nam wystarczy, ale na całe życie to może być za mało.
Stanowczo za mało. Na pewno ym, nie będzie to taka podróż naszych marzeń, bo nie wszystko tam e, zmieścimy.
A jak mamy podróż naszych marzeń, Ja bym do Brazylii chętnie poleciał. To wtedy już musimy się spakować w porządną walizkę i to jest ubezpieczenie indywidualne. I Państwo widzą ten zakres teraz, tak? O to chcemy pokazać. W tej naszej życiowej podróży, rozumiem, tutaj możemy zapakować o wiele więcej i zmieści się tu tyle rzeczy, nie tylko objętościowo, ile tu się nie zmieści, ale tu możemy wsadzić rzeczy, w których tu w ogóle nie ma i być nie może.
Tak.
Co na przykład tutaj, jak pani powiedziała, może to być ubezpieczenie hmm, na jeszcze szerszą skalę?
Y, Może inaczej.
Mówiąc o zakresie.
Może zakres może być bardzo podobny, bo i tutaj możemy wrzucić na przykład śmierć, poważne zachorowanie, operację na nowotwór.
Zachorowanie na nowotwór na przykład.
I też tu i tu.
I tu, i tu. Jasne.
Tylko że tak jak widzimy nawet po, po walizkach, gabarytach, tutaj te sumy ubezpieczenia będą stanowczo o wiele większe i wypłaty będą o wiele większe.
Gabarytach. No jasne, to do tego, do, do, do świadczeń i do wypłaty za chwilę dojdziemy.
To chyba jest jakby rzeczy naj, naj, najważniejsze, tak jest, najważniejsze.
Porozmawiajmy w takim razie jeszcze o składkach, bo to Państwa też pewnie interesuje. Jak, jak to wygląda?
Hmm. Pieniądze zawsze interesują każdego.
Mała walizka kosztuje mniej, yy, chociaż pytanie jakiej marki, prawda, ale duża zazwyczaj więcej. Tak samo jest podobnie z, z ubezpieczeniami grupowymi. Te grupowe na pewno będą tańsze?
Y, O wiele tańsze y, i to są składki różne, bo
A średnio, jakby pani chciała powiedzieć, rozumiem,
sześćdziesiąt do stu złotych. To też zależy właśnie od zakresu, od sumy ubezpieczenia, płacone miesięcznie przez pracownika bądź na przykład przez pracodawcę.
płacone miesięcznie.
Ta forma tu już jest jakby nieważna. Najważniejsze jest to, jaki, jaka jest składka i co za tą składkę posiadamy i jaki zakres posiadamy. Więc mniej więcej taka podstawowa to jest od sześćdziesięciu do stu złotych.
Rozumiem, że w przypadku ubezpieczenia indywidualnego składka z pewnością będzie większa, no ale jak pokazaliśmy, ten zakres ochrony będzie większy, tak?
Zakres ochrony będzie większy, tak.
I tutaj na pewno, no i tutaj trudno już chyba mówić o jakichś średnich y, widełkach, co? Czy...
Yy, dlatego, nie, średnich też nie możemy mówić, dlatego że to wszystko zależy od sumy ubezpieczenia. Oczywiście są ubezpieczenia na życie, gdzie już możemy za pięćdziesiąt i za sto złotych yy, takie posiadać. Niemniej jednak no, ciężko tutaj mówić o jakiejś średniej, to zależy od wieku, yy, od zakresu, od yy, sum.
Jasne. Co się stanie, zapytam teraz o naszą ochronę, na przykład po zmianie pracy. Kupiliśmy grupowe ubezpieczenie i zmieniliśmy pracę albo zostaliśmy zwolnieni. Dalej nas chroni to ubezpieczenie?
Bardzo dobre pytanie i na tym tutaj trzeba się właśnie chyba yy, stanąć i, i więcej porozmawiać, dlatego że ubezpieczenie grupowe chroni nas wtedy, kiedy tylko i wyłącznie pracujemy w danej firmie. Jeżeli migrujemy, zmieniamy pracę albo zostajemy zwolnieni, no zostajemy bez tej ochrony. Jak najbardziej towarzystwo daje nam pewną możliwość, czyli tak zwana indywidualna kontynuacja.
Niemniej jednak nasze zdrowie i stan zdrowia może ulec zmianie i do kolejnego ubezpieczenia grupowego możemy już nie przystąpić.
Rozumiem, że to grupowe jest też e, dla nas tańsze, bo pracodawca się trochę do tego dokłada?
Czasami się do, dokłada, yy, bo też ma z tego korzyści, dlatego że pracodawcy mogą być zwolnieni z odprawy pośmiertnej, jeżeli partycypują w składce i też taka składka wtedy może być refinansowana.
A rozumiem, że te grupowe ubezpieczenia pracodawca oferuje pracownikom, yy, mając na myśli, że zadowolone krowy dają więcej mleka. To takie amerykańskie powiedzenie, które ja bardzo lubię, czyli pracownik, który ma takie dodatkowe ubezpieczenie pracodawcy, po prostu czuje się bardziej komfortowo i pracuje lepiej?
Yy, tak, generalnie to jest dzisiaj standard, że w tych ubezpieczeniach, yy, w tych firmach są ubezpieczenia grupowe, yy, lepsze bądź gorsze, więc to jest dzisiaj taki standard yy, dla pracownika, że ma możliwość przystąpienia do tego ubezpieczenia. No ale tutaj kontynuując to, jeżeli taki pracownik odchodzi z danej firmy, no to teraz dalej musi sobie poszukiwać danej ochrony. Jeżeli znowu e, mamy ubezpieczenie indywidualne, wykupione w danym towarzystwie, nas nie interesuje to, gdzie pracujemy, nas nie interesuje też stan zdrowia, bo my je kupiliśmy wtedy, kiedy przeszliśmy ankietę medyczną, to także nie ma, nie ma żadnego znaczenia.
A jak zmienimy zawód, to też nie ma większego znaczenia.
Więc tutaj jest ten, no nazwijmy to minus, tak, że musimy też to brać pod uwagę, że jeżeli zmieniamy pracę, automatycznie zmienia nam się też ochrona. I jeżeli jesteśmy w innej firmie, to w innej firmie już takie ubezpieczenie grupowe może nie być na tak dobrych warunkach.
Przejdźmy do konkretów.
Do meritum.
Ja powiedziałem wcześniej, że zapiliśmy pasy, na chwilę odpinamy, bo teraz wyrzucamy Państwu tak naprawdę te finanse na stół i powiemy o rzeczy najważniejszej, czyli o wypłacie. Dochodzi do zdarzenia, prawda, losowego, śmierć, tak jak pani powiedziała, czy, czy wypadek, czy choroba. I teraz dochodzi do wypłaty z ubezpieczenia grupowego.
<laughs> Jasne.
Wracamy z naszą podręczną walizką. Bardzo proszę. Na jakie świadczenia możemy liczyć? Ile stąd się da wyciągnąć pieniędzy?
Yy, zacznijmy od tego ubezpieczenia, które jest na wypadek śmierci, bo to też na to pracownik patrzy.
Czyli taka, no mówiąc kolokwialnie, młodzieżowo, najgrubsza rzecz.
Najgrubsza rzecz, yy, najważniejsza, dla, yy, bo tak jak to powiedziałam, takie ubezpieczenie grupowe chroni mnie od tych podstawowych rzeczy, więc tutaj możemy liczyć pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy na wypadek śmierci.
Najważniejsza w sumie, tak? No najba- najtragiczniejsza być może.
Mówię o tej śmierci yy, takiej każdej, tak? Nie mówię o komunikacji, czy to choroba, zawał, udar.
I jasne, no to bardzo proszę, to Państwu możemy to pokazać. Pomoże mi pani, ile tutaj mamy? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, no pięćdziesiąt. Niech to będzie pięćdziesiąt tysięcy, czyli średnio tyle maksymalnie udałoby się, rozumiem, z takiej grupówki ubezpieczenia grupowego yy, wyciągnąć, no bo też składka niska, jak pani mówi, sześćdziesiąt złotych na przykład miesięcznie.
pięćdziesiąt tysięcy. Tak. Tak, ale to nie jest tak, taką tragedią. Gorszą tragedią jest inne świadczenie, które, bo to mówimy o śmierci, ale jakby często, coraz częściej zdarzają się poważne zachorowania. I teraz świadczenia z wypłaty poważnego zachorowania
Mhm. To co? To tylko ty...
To wielokrotnie jest nie mniej niż dziesięć tysięcy.
będzie mniej.
Średnio mówię oczywiście.
Okej, czyli, czyli jak zachorujemy, to raczej, to raczej dziesięć.
Więc jeżeli y, dziesięć, czasami i mniej. W ubezpieczeniach grupowych y, te świadczenia y,
No jasne. Kolega mi mówił na przykład, że za poród dostał pięć tysięcy.
to i tak bardzo dużo, szczerze mówiąc, bo przeważnie jest pięćset, tysiąc albo dwa tysiące złotych, więc y, to już tak naprawdę dobre ubezpieczenie <laughs> musiał mieć.
<laughs> Okej. No to przy, przy...
E, więc to, to jest śmierć, są poważne zachorowania, e, są także inwalidztwa. I ja tutaj nie mówię oczywiście o, bo w ubezpieczeniu grupowych e, są wypłacane świadczenia nawet za tak zwanego siniaka, czyli bólowe, ale o tym nie mówimy, bo to są bardzo fajnych ubezpieczeń na co dzień.
Okej. Tam jest dużo takich punktów, ale za niewielkie kwoty, jasne.
Tak, za niewielkie kwoty, więc też oczywiście możemy y, za złamanie, skręcenie dostać kilka, kilkanaście tysięcy i jakby tutaj te świadczenia też są wypłacane.
Co nam pomaga, wiadomo, możemy sobie na przykład y, wtedy lepszy gips taki mm, plastikowy, rehabilitacyjny, prawda?
Rehabilitacje, jak najbardziej. Te rzeczy, mówię, zabezpieczają nas na co dzień, ale y, ubezpieczenie na życie zabezpiecza naszą rodzinę, czyli jeżeli coś mi się wydarzy, czyli właśnie śmierć, poważne zachorowanie, żeby ta rodzina miała tą poduszkę y, finansową, aby mogła się leczyć, aby mogła szybciej dojść do zdrowia.
Kupić. Mhm.
No bo za te siedem czy dziesięć tysięcy ja nie dojdę do zdrowia, prawda?
Jasne, dlatego porównujemy do grupowego ubezpieczenia ubezpieczenie indywidualne. No i teraz, szanowni państwo, tak, tak, bo no i teraz spróbujmy zobaczyć, co, co się może zmieścić w takim ubezpieczeniu indywidualnym, no bo to jest ta nasza taka, e, pani powiedziała, życiowa e, poduszka, ja powiem, że bezpieczeństwo, życiowa walizka, którą zabieramy w podróż naszego życia.
Chyba muszę odsunąć.
I rozumiem tak, tu w przypadku śmierci średnio klienci, rozumiem, nie ubezpieczają się na dziesięć czy pięćdziesiąt tysięcy, tylko to idzie w setki tysięcy.
<laughs> Nie, nie. W setkach. A nawet i y, mogą to być milionowe sumy ubezpieczenia, jeżeli taka potrzeba jest.
No dobrze, to bardzo proszę, szanowni państwo,
Robi wrażenie.
mamy tego, mamy tego zdecydowanie więcej, tylko żeby taka ilość pieniędzy mogła trafić do nas w wyniku ciężkiej choroby albo naszej rodziny, to rozumiem, że absolutnie grupowe nam nie wystarczy, to musi być ubezpieczenie indywidualne z niestety no, wyższą składką, ale większym zakresem.
No z wyższą składką, no jest różnica, prawda?
Natomiast wtedy dopiero możemy liczyć na taki, no trudno powiedzieć zastrzyk pieniędzy, wodospad tak naprawdę pieniędzy chyba.
No na pewno zastrzyk i y, jeżeli tutaj nie mówimy o śmierci, a jednak o tych poważnym zachorowaniu bądź inwalidztwie, na pewno takie pieniądze pomogą y, szybciej dojść do zdrowia.
Zna pani takie konkretne życiowe przypadki, no bo długo pani pracuje tak. w branży i, i jak to konkretnie komuś pomogło?
Znam, pomagam też jakby klientom w tych najcięższych chwilach, właśnie kiedy zdarza się to najgorsze. Albo śmierć, albo poważne zachorowanie i oni czasami nie wiedzą, co mają dalej zrobić. Więc no mam przykład dziewczyny, młodej dziewczyny, trzydzieści kilka lat, przez kilka dni ją bolała głowa. Okazało się niestety, że jest to wylew. Na tyle tragiczny, że no, straciła jakby panowanie to nad swoim ciałem. Bardzo ciężki wylew. No mam dreszcze, jak mówię o tym, no bo widziałam tą dziewczynę jakby później. Ona miała ubezpieczenie grupowe w pracy. Niestety na niskie sumy ubezpieczenia. Zgłoszone roszczenie w tych emocjach, źle zgłoszone roszczenie. Nie w porę otrzymała oczywiście te pieniądze. Zgłosili się potem do mnie bliscy, abym pomogła, jak to dokładnie tutaj zgłosić. Udało się. Tylko że ten okres od zgłoszenia przez nich do pomocy przeze mnie minęło kilka tygodni. I oni w tym czasie niestety robili zbiórki pieniędzy. Zbiórki na Facebooku, na rehabilitację, na pomoc. Co się udało zrobić z ubezpieczenia grupowego, to uzyskać kwotę siedemdziesiąt tysięcy. Ale ta siedemdziesiąt tysięcy to była kropla w morzu potrzeb, bo tutaj dochodzą wiele jeszcze aspektów tutaj zdrowotnych.
Potrzeb. Mhm.
I tutaj to ubezpieczenie grupowe pomogło jak najbardziej, ale to nie było w takim stopniu duża kwota, żeby móc dalej leczyć się.
Innymi słowy, w przypadku zachorowania na nowotwór złośliwy na przykład, tak naprawdę wypłata nawet dziesięć czy dwudziestu tysięcy to jest trochę taka przysłowiowa aspiryna, która nam na długoterminowe leczenie nie wystarczy, prawda?
Zgadza się. A teraz
Wtedy ubezpieczenie indywidualne dopiero e, może nas, e, no, no właśnie, może nam, może nam w tym pomóc.
tutaj też mam przykład dobry.
My oczywiście Państwu pokazujemy tutaj e, falsyfikaty, prawda, i nieprawdziwe pieniądze, ale tak naprawdę w życiu prawdziwe pieniądze w takim przypadku są bardzo y, potrzebne.
Ale w życiu na pewno takie pieniądze są bardzo potrzebne.
Raz jeszcze dziękuję Pani za rozmowę, pani Dorota Werkowska, doradca finansowy i Przemysław Talkowski. Kłaniamy się, do zobaczenia.